Zbliża się bodaj najważniejsze pół roku dla juniorów starszych Stadionu Śląskiego. Podopieczni trenerów Andrzeja Nieściora i Pawła Grycmanna stają pomału u progu dorosłej piłki, a ci urodzeni w roku 1995 na pewno będą za kilka miesięcy szukać szczęścia w seniorskim futbolu.
Przychodzi wiele na myśl, co potem, przyszłość, wszyscy myślą. Wszyscy, którzy trenują ciężko, no to właśnie myślą, nie, żeby się wybić do seniorów. No ale różnie to bywa. Wiele talentów się traci. To trzeba mieć po prostu dużo szczęścia i ciężko pracować.
W każdej formacji mamy jakiegoś tam zawodnika, przynajmniej jednego, który mogę tak powiedzieć, bez żadnych obaw w zasadzie, że mógłby już na jakimś tam w miarę przyzwoitym poziomie spróbować swoich sił w drużynie seniorskiej, no ale to też kwestia nie tylko samych umiejętności, to czasem też kwestia zwykłego szczęścia, prawda, żeby trener ten gdzieś tam w jakiejś drużynie seniorów zobaczył coś w tym zawodniku, dał mu szansę, nie tylko jedną, drugą, trzecią, to już potem sprawa tego zawodnika, czy on tą szansę wykorzysta, czy nie.
Być może już tej zimy niektórzy gracze stadionu otrzymają szansę na pokazanie się trenerom którejś z ligowych drużyn. Wiadomo, że do włodarzy naszego klubu docierają informacje o zainteresowaniu podopiecznymi trenerów Nieściora i Grycmanna. Jest szansa na to, że któryś z nich już do dorosłej piłki trafi teraz?
Ja przepraszam na chwilę.
Znaczy,
Są w tym roczniku ludzie do pracy, są ludzie do wywiadów. Andrzej, idę na trening. Na razie.
można to tak powiedzieć, że jeżeli tylko pojawi się jakakolwiek propozycja, my na pewno nie będziemy blokowali chłopakom, tak jak to było w latach ubiegłych. Jeżeli były jakieś propozycje z klubów seniorskich, które życzy sobie zobaczyć tych naszych zawodników, jak oni wyglądają, jak się prezentują, czy to już jest ten czas, czy mają szansę, to my na pewno nie będziemy nikomu stali tutaj na drodze i każdy taką szansę otrzyma.
Wydaje się, że
Trener Grycmann powiedział, że każdy z zawodników, po którego się klub zgłosi na daną pozycję, będzie wysyłał i <clears throat> myślę, że jak będzie jakaś okazja, to uda mi się pójść na testy do któregoś z klubów seniorskich.
Staram się grać dalej jak mogę, robić wszystko i żeby dostać szansę od trenera i pojechać gdzieś na testy.
Akurat Adrian Śmiłowski i Aleks Tyszczak mogą mieć podstawy, by oczekiwać na zaproszenia do seniorskich drużyn. Ten pierwszy większość jesieni miał bardzo równą, niejednokrotnie kapitalnymi interwencjami ratował swój zespół od utraty gola. Drugi jest zdecydowanie najlepszym strzelcem swojej drużyny, a rundę zakończył z dorobkiem aż 24 bramek.
Miałem udaną rundę w starszej MC <clears throat> w tamtym sezonie. Podtrzymałem to teraz na jesień w swoim roczniku i myślę, że trenerzy są zadowoleni z mojej dyspozycji.
Tak bardzo dobrze się z tym czuję, fajnie strzelać bramki, wielka radość jest z tego. No i liczę, że w przyszłości także w seniorskiej piłce będę strzelał bramki.
To jest twoja najbardziej udana runda z dotychczasowych?
Pod względem bramek tak, ale myślę, że rok temu w roczniku 94 lepiej mi się grało niż tutaj.
Wspomnianego wcześniej szczęścia w Chorzowie nie gwarantują. Pracę i szlifowanie umiejętności już tak. Zawodnicy spod znaku Zielonej Eski przygotowują się już do rundy wiosennej Śląskiej Ligi Juniorów Starszych, a także rewanżowych serii w B-klasie i Okręgowej Lidze Juniorów.
Ze względu na to, że w tym roku ferie zimowe w województwie śląskim są w pierwszym terminie, czyli w drugiej połowie stycznia, nie planujemy obozu, bo jest to za wcześnie, żeby na jakiś obóz wyjechać, bo rozgrywki zaczynają się dopiero w końcówce marca albo na początku kwietnia, więc nasze przygotowania się będą opierać tutaj o nasze obiekty stadionowe plus obiekty szkolne na pewno. Tak to planujemy, zobaczymy, w jaki sposób nam się tutaj uda to zrealizować.
W tej najbardziej prestiżowej Śląskiej Lidze Juniorów Starszych nasza drużyna na półmetku zajmuje drugie miejsce w tabeli. Odczucia co do postawy jesienią są mieszane, głównie dlatego, że prowadzący w stawce Górnik Zabrze ma nad nami aż 9 punktów przewagi. Ogólnie jednak rundę można uznać za udaną.
Wiele mamy jeszcze do poprawy, chłopcy są świadomi tego, jakie są nasze słabości, co zresztą pokazuje tabela i szczególnie stosunek bramek strzelonych do straconych. Tutaj w tym temacie nie można nic dodać, nic ująć, także, ale myślę, że summa summarum należy być zadowolonym z tego, jak ta drużyna się prezentowała na jesień i co osiągnęła.
Szkoda, że nie mam pierwszego miejsca, ale staramy się. Druga runda, mam nadzieję, że będzie lepsza.
Mogliśmy powalczyć o tego lidera, niestety straciliśmy punkty w meczach z teoretycznie słabszym przeciwnikiem, w których powinniśmy wygrywać takie mecze, tak jak Górnik. Górnik miał jedno potknięcie, nie? Jakby nie patrząc w tej rundzie, powinniśmy więcej dawać siebie właśnie w tych meczach, pokazywać charakter, bo piłkarsko jesteśmy bardzo dobrą drużyną, jak widać zresztą na boisku.
Piłka to piłka, różne rzeczy się dzieją, różnie to się może podziać w różnych klubach i my na pewno tutaj nie odpuścimy. Postaramy się przygotować jak najlepiej do rundy wiosennej, żeby na pewno postawić się temu Górnikowi.
Poziomem myślę, że jesteśmy w stanie pograć z nimi równy mecz, nawet wygrać i przekonamy się na wiosnę, jak to będzie.
Myślę, że jak dołożymy wszelkich starań i będziemy za każdą cenę chcieli wygrać każdy mecz, to możliwe, że się uda.